Hejka kochani, witajcie na kanale <laughs> Jejku Lejsol. Jak widzicie, dzisiaj jest ze mną moja przyjaciółka, czyli Lacey, która mnie nie odstępuje na krok. Jak lubicie zwierzaki, dawajcie szybko łapki w górę, a dzisiaj szykuję dla Lacey giga niespodziankę. Tak jak Wam mówiłam, szykuję naprawdę giga niespodziankę. Chodźcie, coś Wam pokażę. Jedną rzecz, którą dzisiaj będziemy odnawiać. Przejdzie totalną metamorfozę. Sami widzicie, jest to stara buda, właściwie poprzednia buda. I teraz my dzisiaj z Michałem stwierdziliśmy, że po prostu zrobimy Lejsolowi niespodziankę i zrobimy z niej taki jej prywatny domek. Wiecie, trochę ozdobimy, żeby było kolorowo. Na pewno się tego nie spodziewa, ale dzisiaj trochę się do siebie upodobnimy, więc coś czuję, że ostatecznie wyjdzie ekstra. Zainspirowałam się pomysłem od moich koleżanek Enchantimals, czyli uroczych dziewczyn, które oczywiście też się przyjaźnią ze swoimi zwierzakami. W dodatku każda z nich się również do nich trochę upodabnia, także ja pójdę za ich przykładem i dzisiaj przygotuję domek dla Lacey, czyli dla mojego psiaka. My się też trochę do siebie upodobnimy, ale żeby to zobaczyć, to od razu proszę zostawić łapkę w górę. Także koniecznie każdy, kto ogląda, daje teraz szybko łapkę w górę, żeby zobaczyć niespodziankę. A tymczasem ja najpierw Wam pokażę, jakie tutaj dziewczyny mają przygotowane niespodzianki, a później biorę się do pracy i robię swoją. To zobaczcie, przyszła już Bri, spójrzcie, jak jest pięknie ubrana, ma jeszcze takie królicze uszka, tu taki wianuszek, także pięknie. I do tego oczywiście pasuje jej cały ten domek, spójrzcie, domek też ma uszy, więc od razu łatwo poznać, do kogo należy, pewnie do króliczka, a on się jeszcze fajnie otwiera, zobaczcie. Tu możemy sobie drzwiczki otworzyć i zajrzeć do środka. Słabo widzicie? To moment, coś Wam jeszcze pokażę. Możemy go sobie otworzyć tu, z drugiej strony. Oho, w ten sposób. I patrzcie na to! Wow! Teraz Bri ma znacznie więcej miejsca, ale ekstra. I to nie koniec. W tym zestawie mamy jeszcze super niespodziankę. To jest, zobaczcie, taki misio. Ale nie dajcie się zwieść, spójrzcie na to. O, w środku jest kolejny zwierzak. Jejku, czy to jest taki lisek? Ale super, to co? Zaglądamy chyba dalej, bo o, jeszcze mamy następnego zwierzaka. O rany, czy to już koniec, czy jeszcze coś jest? O, ojejku, a tu kto to taki? Czyżby to już był nasz taki mini króliś?
Ale słodki! Ale zaraz, jeszcze go można otworzyć i w środku mamy ostatecznie, spójrzcie, takiego maluszka. Zaraz, to się znów otwiera i w środku jest tajemnicza niespodzianka. To jest chyba jakiś mini kwiatuszek. I tym sposobem patrzcie, ile tu mamy teraz zwierzaków. Czas teraz, żebyście poznali Cambry. Ona już w ogóle się tutaj wkomponowała idealnie ze swoim zwierzaczkiem. Zobaczcie, jak do siebie pasują. Ale ja wiem, wy jesteście pewnie mega ciekawi tej niespodzianki. Kochani, zaraz wam ją pokażę, ale najpierw zajrzyjmy do tego pięknego domku. Jejku, jaki kolorowy, widzicie to? Tu oczywiście, wiadomo, musi być podobieństwo zachowane. Tak się prezentuje z tyłu. Możemy tu sobie otworzyć oczywiście drzwiczki, żeby zajrzeć do środka. Ale jak miejsca waszym zdaniem jest za mało, to otwieramy sobie z tej strony i proszę, ile tu jest przestrzeni w środku. Hopsa! Jejku, czy to jest taka super słodka owieczka, nasz kolejny zwierzak do kolekcji? Ale super, to kto będzie dalej? Uwaga! O, ale słodziaki, patrzcie na to! I to jeszcze nie koniec, bo znajdziemy w środku także kurczaczka takiego, ale słodziak. I w środku jeszcze taka mini kaczusia. Ale to nie koniec, bo w niej też jeszcze coś na nas czeka, a jest to piękny różowy kwiatek. Dobry piesek Lacey, tak. No taki dobry piesek, tak. Lacey, łapa. Tak, super. Dobry piesek, tak. Dobra Lejsunia, tak. Taki dobry piesio jesteś, taki, tak? I na dwie łapki, juhu! <laughs> Super! A twoja piłka gdzie jest, Lacey? Zobacz, jest i twoja piłka. Ale fajnie, no uwaga, Lacey i hopa! No, przynieś, super! Przygotowałam już kilka dodatków, które na pewno urozmaicą jakąś tą budę. I wymyśliłam właśnie, że będą tam balony, ale nie tylko, parę rzeczy wydrukowałam, na pewno zobaczycie. I ogólnie chodzi o to, żeby to zrobić w taki łatwy, fajny sposób. Wiecie, to też wiadomo, nie będzie tam na stałe, ale jako taka niespodzianka myślę, że jest to super plan. Także tak jak dziewczyny właśnie Enchantimals, tak samo ja dzisiaj tworzę coś pięknego dla mojego zwierzaka. No i wiecie, serio się upodobnijmy, także oglądajcie do końca.
Gotowy. Woohoo! Ping! I tak jak obiecywałam, jest kolejna niespodzianka. Zobaczcie, ja się dzisiaj upodabniam do mojego psiaka. Dokładnie tak jak cała seria Enchantimals, także też dzisiaj będę, no ja będę bardziej dalmatyńczykiem, także no wiecie, ale patrzcie, nawet mam łapy prawdziwe, także w ogóle czad ekstra to jest. Ja lubię tego typu przebranka, jak wy też, dawajcie łapki w górę. A tymczasem, no co, bierzemy się dalej do pracy, tak? Ja już mam balony, słuchajcie, nadmuchane, tutaj mam część przywiązaną. Już Wam pokazuję, co jeszcze mam, bo są też kwiatki do dekoracji, także będzie się działo. To zaczynamy metamorfozę, tam, tam, tam. No nie, Michał, ej, otwieraj, chodź tu.
Zamykamy Agatę.
Chodź tu, trochę mi pomożesz, no.
Dalmatyńczyka mamy w końcu.
Nie, no ej, weź, otwieraj.
Dalmatyńczyka mamy.
Chodź tu.
A idę, idę.
Stroimy.
Ale
Zobaczycie, będzie wersja przed i po. Tu jest więcej piesków.
tam psy szczekają.
No. Ale będzie pięknie.
A gdzie główny właściciel tej budy?
Nie ma właściciela, tak?
Tu jest.
Poszedł z kumplami pogadać.
Chyba się nie lubią.
Chyba spoko, nie?
No.
Nawet tak bardziej ułożę. Michał ruszył do akcji, pomaga tu dzielnie, patrzcie na to. Jak to fajnie wymyśliłeś w ogóle. Domek będzie naprawiony. Uhuhu. Co, Lejsol, podobają Ci się tu prace porządkowe? Uhuhu. Zwiały balony! Łapać je!
Uciekają!
Trzymaj je mocno! Mamy jeszcze specjalne, zobaczcie, napisy, żeby było wiadomo, że to będzie nowa miejscówka Lacey! W tą stronę, co?
No to daj.
Niestety jeden balon nie przetrwał, przed chwilą się przebił, także zostały dwa. <laughs> O, tu jeszcze Michał poprawił kwiatka, a tak już zobaczcie, prezentuje się całość. Dokleiliśmy jeszcze tu, wiadomo, jest imię Lejsola, jest też taki fajny psiak, zobaczcie. No czad, myślę, że taki odnowiony domek się jej spodoba. Szczęśliwy pies, nie?
Siad, siad, Lacey. Siad. Siad, Lacey, siad.
Dobra, projekt chyba gotowy, Lacey. Podoba Ci się nowy domek? Zobacz, jaki piękny. Super jest, nie? Tak, chyba Lejsolowi się spodobał. Odnowiony, misja wykonana. Juhu! <laughs> Ty maluchu, taki jestem dobry pies. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobała ta metamorfoza i w ogóle cały pomysł. Koniecznie zostawcie łapeczki w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w następnych odcinkach. Miłego popołudnia. Buziaki!